W Polsce kler katolicki praktycznie nie ma konkurencji, dlatego takie dziadowskie usługi daje ludziom. I tak kłamie, i tak zdradza Jezusa na bezczela, prze-, przeinaczając, czy wykręcając, czy w ogóle nie mówiąc o tym, co Jezus powiedział. A przede wszystkim o tym, że zbawienie jest za darmo, że nie potrzebujesz spowiedzi do przebaczenia grzechów. Jezus stoi i kołacze do twojego serca osobiście. Chce ci wszystkie, od narodzenia do śmierci, w jednym pakiecie chce ci przebaczyć wszystkie grzechy, czyli dać ci zbawienie w prezencie. Nie za dobre uczynki, nie za chodzenie do kościoła, nie za spowiadanie się, czyli sakramenty i różne rzeczy, za darmo. Dlaczego? Bo dwa tysiące lat temu na krzyżu Golgoty zapłacił doskonale za bilet do nieba, twój i mój. Możesz go tylko przyjąć lub odrzucić, nic dołożyć.